Jeśli nie zadbamy o odpowiednie zabezpieczenie przeniesienia praw autorskich z architekta na inwestora, możemy popaść w bardzo duże problemy. O jednym z takich przypadków postaram się dzisiaj trochę opowiedzieć. Tak dla przestrogi. Nie będę wnikał w dokładne zapisy prawne. O to już musimy zadbać sami. Dzień dobry. Witam Państwa w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj postaramy się omówić najbardziej podstawowe problemy, które mogą wyniknąć w trakcie projektowania. Jednym z takich problemów, bardzo niedocenianych przez zarówno architektów, jak i inwestorów, są prawa autorskie i problemy z tym związane. Parę lat temu w naszym biurze pojawił się klient z wymarzonym budynkiem mieszkalnym jednorodzinnym, a w zasadzie projektem, który miał być realizowany na działce. Niestety do nas odesłał go wykonawca, twierdząc, że projekt jest nie do realizacji. Jest bardzo trudno zaprojektowany, ponadto bardzo drogo i są w nim problemy, które mogą w ogóle wykluczyć wybudowanie tego obiektu. Niemniej obiekt był bardzo ładny i architektonicznie spójny. Abyśmy mogli podjąć pracę nad takim projektem, musieliśmy uzyskać zgodę poprzedniego projektanta. Niestety pojawił się bardzo duży problem. Projektant absolutnie odmówił przekazania praw autorskich, a inwestor nie zadbał o to, aby podpisać umowę i przenieść wszystkie prawa autorskie zbywalne na siebie, tak aby mógł potem wprowadzać w projekcie zmiany. Efekt był taki, że niestety projektant zablokował możliwość wykonywania przez nas prac i pracy na danym projekcie, co jednocześnie blokowało nam możliwość wprowadzenia zmian do pozwolenia na budowę i stawiało klienta w bardzo kłopotliwej sytuacji. Z jednej strony nie mógł realizować projektu, z drugiej strony nie mógł wprowadzić do niej zmian. Z trzeciej strony oczywiście nie chciał wracać do poprzedniego projektanta. Z uwagi na bardzo skomplikowaną sytuację stwierdziliśmy, że jedynym możliwym rozwiązaniem jest wycofanie aktualnego pozwolenia na budowę. Zatem klient udał się do odpowiedniego starostwa, w którym uzyskał to pozwolenie na budowę, złożył wniosek o wycofanie pozwolenia na budowę. Do tego stopnia urzędnicy byli zdziwieni, dlaczego wycofuje pozwolenie na budowę, że stwierdzili, iż zgłoszą architekta do odpowiedniej Izby Odpowiedzialności Zawodowej. W efekcie uzyskujemy sytuację, w której klient najpierw uzyskuje pozwolenie na budowę, traci na to kilka ładnych miesięcy, następnie musi to pozwolenie wycofać i podjąć pracę do uzyskania nowego pozwolenia na budowę z nami. Tracimy kilka miesięcy na pracę poprzedniego projektanta i kolejne kilka miesięcy na to, abyśmy mogli przejść procedurę, którą już ktoś inny przeszedł.
Krótka umowa pozwalająca przenieść prawa autorskie lub też nawet zgoda takiego architekta w momencie przekazywania projektu na wprowadzenie wszelkich zmian i przeniesienie praw autorskich całkowicie pozbawi Państwa tego problemu. Zatem, jeżeli mają Państwo wątpliwości, czy podpisać umowę, zachęcam, aby to wykonać i zwrócić tam szczególnie uwagę na ten konkretny podpunkt. Jeżeli mielibyście Państwo pytania, zapraszam do kontaktu. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału oraz odwiedzenia strony internetowej. Do zobaczenia.